Cześć, cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was album i kartkę dla Ani z kanału Album trzy Kartka. Umówiłyśmy się za nią na wymiankę, ja od niej paczuszkę wielką, ogromną <laughs> już dostałam. Ten komplet będzie leciał za kilka dni, ale Wy to oglądacie, jak już Ania ma to u siebie. No tak, co ja tam zrobiłam? Zrobiłam sobie album i kartkę z takich, e, słuchajcie, papierów, które kupiłam albo w Lemon Craft, albo w Scrapasji jakiś czas temu. E, ptasia kolekcja, taka, taka typowo chyba na wiosnę, przypasowała mi <clears throat> i, e, i w sumie nie jest taka smutna, bo te ptaszki są takie dosyć kolorowe. Jeszcze dołożyłam, jak zobaczycie, takie te czerwone kwiatki, więc myślę, że nie wyszło, nie wyszło ponuro. Także to są takie papiery, bardzo fajne, dosyć gruba gramatura, no i fajnie się na nich pracuje. sto siedemdziesiąt gram, ale tak, taki fajny papier. Ok, <clears throat> przepraszam. <clears throat> Karteczkę zrobiłam na białej bazie Zakrzona. No i użyłam ścinek z, tej, z tych kolekcji. Tutaj podniosłam ich na, na piankach dystansowych. Użyłam y, dwa kwiatki z dziurkacza robione. Tutaj taki drewniany, drewniane piórko wytuszowane, koronka, wstążka satynowa, to jest również w albumie. Y, <clears throat> Jedyny papier, który dołożyłam, to jest ten i ten w paski. To jest z jakiejś starej kolekcji z Kika, którą kiedyś, kiedyś na początku skrapowania kupiłam. I wszystkie karty są wytuszowane czerwonym, zwykłym tuszem. <clears throat> Też kiedyś tam kupionym. Tylko podpis i, i w środku będzie parę słów dla Ani. Tak karteczka, a tu mamy albumik. Albumik jest no taki nieduży, szesnaście na szesnaście, grzbiet pięć centymetrów, wiązany na dwie wstążki, kremową i białą. I tutaj przez grzbiet leci sobie koroneczka. I tak jak widzicie, okładki mają ten sam papier z tym niebiesko-piórym ptaszkiem. Tu dwie takie mniejsze kartki podniesione na piankach, dwa kwiatuszki i też takie drewniane piórko wytuszowane troszeczkę tym czerwonym tuszem. I, i co? Okładka jest z tektury oklejonej brystolem szarym i, i użyłam na bazę kopert, no i biały blok techniczny. Ma cztery karty. Bindowanie pokazywała ostatnio w tutorialu Asia Szulik, kiedy robiła ten swój koci album. Na pewno wiecie, o którym mi chodzi. Podlinkuję Wam filmik do, do kanału Asi. Do, do tego <laughs> nie podlinkuję Wam ten film, w którym Asia robi to bindowanie. Bardzo szybko się robi, więc, więc fajnie. W każdej karcie jest mata. Mata ma trzymadełko ze wstążki. Żeby się to trzymało, przykleiłam paseczki papieru i tak jak mówię, wszystko jest potuszowane. Wszystkie karty e, potuszowałam tym tuszem. E, w tych kieszeniach te maty są na zdjęcia dziesięć na piętnaście, a w albumie zmieszczą się zdjęcia dziewięć na trzynaście. E, no i co? I otwieramy. Jest dosyć spo, sporo miejsca na zdjęcia. Myślę, że, że mam nadzieję, że Ani się spodoba. Okładki są takie same. Bardzo kolorowy, fajny papier radosny. Tu i tu. Miałam robić coś tutaj, jakieś kieszenie, czy książki, czy koperty, ale stwierdziłam, że w środku też sporo jest e, e, miejsca, więc, więc okładki będą puste. Jak będzie Ania chciała, to sobie coś tu naklei. Przepraszam. Tu mamy książeczkę na pierwszej stronie, wiązaną na wstążkę. Na raz dwa zdjęcia, kwiatuszek z dziurkacza i dwa małe tagi za książeczką, też wytuszowane i takie skrapki, ścinki w zasadzie z papierów. Następna strona, dosyć spora. Mamy taką klapeczkę na magnes zamykaną, magnesy z zielonych kotów, bardzo fajne. Koronka, kwiatuszek, trzymadełko z tej grubszej wstążki i mamy tutaj oklejoną, yy, oklejone miejsce, tutaj również, a tu już białe yy, klapeczki i na lewo i na prawo otwierają się, także sporo miejsca i jeszcze tu taką matę wrzuciłam, żeby nie zaklejać tego papieru. Także sporo miejsca się zmieści. Pod filmem napiszę Wam, ile zdjęć tu można wrzucić. Na kolejnej stronie tylko czysta mata wytuszowana. Dalej mamy belly band, ozdobiony tylko tą koroneczką i kwiatkiem. I tu mamy dwie maty i książeczkę.
Kolejna strona to taki tryptyk, książeczka na raz i dwa otwierane miejsca. Tu też się widzicie, raz, dwa, trzy, cztery, miejsc-, cztery miejsca. Można tu coś również przykleić. I za tą książeczką dwa tagi. Tagi oczywiście Ania może sobie wrzucać w jakieś inne kieszenie czy miejsca. Tutaj mamy matę, za którą też wrzuciłam dwa tagi. Mata gładko przyklejona, nieozdabiana. A po drugiej stronie kieszonka z tym samym papierem, kwiatuszek, koronka i również dwie maty i książeczka. I na ostatniej stronie mamy wodospad zamykany na magnes z taką klapeczką, tak. I wodospad ukryty. Na te kilka zdjęć myślę się zmieści. Tu, tu również może coś Ania sobie dać. Także tak się prezentuje komplet dla Ani. Mam nadzieję, że Ania będzie zadowolona <clears throat> i z tego, i z, z całej reszty paczki, którą dla niej przygotowuję. A Was zachęcam do, do komentowania, do subskrybowania i bardzo się cieszę, że jesteście i, i wspieracie mnie właśnie tymi komentarzami. To bardzo, bardzo miłe czytać, że Wam się podoba to, co, to, co robię. Jest to bardziej hobbystyczne niż, niż no nie wiem, profesjonalne, ale cieszę się, że mogę Wam, Wam pokazywać to, co, to, co stworzę. Dzięki wielkie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.